No dobra, wczoraj gadaliśmy o pierwszej części, to dzisiaj załatwimy sobie drugą. No i z racji, że już to jest kontynuacja, to będę mówił praktycznie, że od razu ze spoilerami, nie będziemy do końcówki tego zostawiali, no bo jeżeli ktoś jest zainteresowany częścią drugą, to prawdopodobnie widział pierwszą albo ma w dupie spoilery i tak chce posłuchać. Także dzisiaj Hell House 2 The Abaddon Hotel. Nie mylić z Abandoned, czyli porzucony. Pewnie źle wymówiłem, nieważne. W każdym razie tutaj chodzi o Abaddona, czyli no, ten hotel się tak nazywa i w ogóle miasto się tak nazywa, w którym, czy tam obok którego jest ten hotel. Aczkolwiek generalnie jest to po prostu nazwa takiego mściwego anioła. Także intro i przechodzimy do fabuły. 3 lata aż trzeba było zaczekać na kontynuację, ponieważ jedynka jest z 15, ta część jest z 18, za to trójka powstała już rok później, bo w 2019. No a czwórka właśnie 23, tak jak mówiłem też ostatnio. No i słuchajcie, <laughs> przez 3 lata ten sam twórca tutaj się nie zmienia, tak jak też wspominałem. No nie wymyślono zbyt wiele, ale rzeczywiście jakoś ta historia naszych, no już w większości nowych bohaterów, ale też częściowo nawiązując do starych, jest trochę rozwinięta i pewne rzeczy, które nie do końca były wyjaśnione w poprzedniku, no to tutaj zostają wyjaśnione, ponieważ był na przykład wątek Alexa, czyli w zasadzie gościa, który zarządzał tym personelem w jedynce, który tak naprawdę, no to on, można powiedzieć, we współpracy z drugim ziomkiem postawił ten biznes i on też inne Hell House'y już wcześniej robił, to znaczy ten z tego filmu jest jego drugim w zasadzie. No i tak naprawdę odkrywamy tutaj, chociaż to mówię teraz totalnie achronologicznie, bo to jest w ostatniej scenie i to aż po napisach, chociaż nieco było sugerowane, można było się domyślić tego wcześniej, nawet w tej jedynce, ponieważ właśnie dwójka bohaterów wymieniała tam zdanie na zasadzie: no, ja coś ukrywam i tylko ty to wiesz, mój drogi ziomeczku, a reszta ekipy naszego personelu nie wie. No i się nie dowie, bo nie żyją. <laughs> No ale w tej części się dowiadujemy, że po prostu gościu był spłukany. No i bo takie pytanie się rodziło na przestrzeni części pierwszej. Skoro oni widzą już znacznie wcześniej przed rozpoczęciem wpuszczania tam klientów, że coś się złego dzieje, że tam klauny się przemieszczają same, że postacie chodzą i coś paranormalnego może tu czyhać, to czemu nie uciekną z tego hotelu, tak? No właśnie, problem jest taki, że Alex, tamtejszy można powiedzieć główny bohater, czy ten najważniejszy przynajmniej tutaj szef, jest spłukany, czy też był spłukany. No i przewalił kupę kasy i tak naprawdę dopóki nie wpuszczono by tu klientów, to nie miałoby to szansy zysku, zwrotu, żeby jakkolwiek zarobił, więc też nie byłby wypłacalny dla swoich pracowników. No i dobra, to się dowiadujemy, to tak w ramach wstępu. <laughs> Ale na końcu filmu się dowiadujemy. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę, no to tak naprawdę mamy kolejny ala dokument i zostaje tam wpuszczona nowa ekipa do tego samego miejsca, rzecz jasna. Czyli tamci zostali wykoszeni, ale jeden z ekipy, dokumentalista, przeżył, on musi wrócić, ale tak naprawdę pojawiają się jeszcze jakieś dziennikarki. <laughs> To jak wygląda ich biuro, to jest po prostu, o matko, jakiś monitor, kawałek blatu i to ja mam to uwierzyć, że to jest biuro jakiejś firmy, która już twierdzą te laski, że się wybiła w ogóle. <laughs> Ja rozumiem budżet tego filmu, ale to jest już naprawdę jakiś żart. I w międzyczasie cały czas oglądamy program telewizyjny, tam w Nowym Jorku <laughs> w ogóle się akcja dzieje, to jest podpisane New York, ale też słuchajcie, no grafik w Paincie zaszalał, zobaczcie ten pasek, zobaczcie to studio, to okej, widać na końcu, że tam green screen stoi, tylko tak naprawdę przerobiony na blue screen, na tym blue screenie coś się wyświetla, ale po prostu tak taniego, szczególnie graficznie programu dawno nie widziałem, ale dobra. Czyli found footage wymieszane z programem telewizyjnym. No i w programie telewizyjnym siedzi jakiś tam prawnik z tego miasta. Siedzi właśnie ten dokumentalista, co już występował w części pierwszej i tutaj będzie chciał znowu wejść do tego hotelu, ale to dopiero później. To znaczy to jest przeplatane. Cały program on siedzi, a to jak oni wchodzą dzieje się jakby już po programie. No i jeszcze siedzi tam taki <laughs> medium ziomek irytujący, który no chcemy, żeby umarł. Jest w tym filmie po to, żeby zginąć i rzeczywiście jak tam wejdą, to jako pierwszy zginie, bo tam idą dwie ekipy. Jakby część to są te redaktorki z tym dokumentalistą i osobno ze swoim operatorem ten ziomek medium, który też jest w tym programie. No i wiecie, chcą znaleźć jakieś dowody, no bo kilka lat wcześniej była ta akcja i ten personel zginął z części pierwszej, więc tutaj ktoś chce odkryć, co się stało. No i akurat te dziennikarki i z tą resztą. Dlaczego one? No z prostej przyczyny, bo dostały jakiś anonimowy list, przesyłkę, w której ktoś twierdzi, że w tym hotelu są jakieś dowody. No i to jest oczywiście bait. Tego dowiadujemy się później, ale jest to bait, bo sam dom, sam szatan <laughs> rządzący domem, można powiedzieć, tak w cudzysłowie, wysyła tę przesyłkę, bo z tego hotelu wychodzą sobie różne postacie. Na zasadzie duchy. Ktoś, kto już dawno nie żyje, ale może wyjść, wysłać przesyłkę, albo może się odnaleźć bohaterka z pierwszej części, na przykład się okaże, że ona jest duchem, demonem, czymkolwiek. <laughs> I nawet, słuchajcie, się okazuje, że ten właśnie prawnik, ten ziomek w okularach, co siedzi w tym programie, to tak naprawdę siedzi tam jako duch i sobie coś tam gada, a jest liderem sekty poniekąd obecnie <laughs> przynajmniej, czajcie. <laughs> Na końcu się dowiadujemy właśnie, że to on wysłał tę przesyłkę, że on w ogóle zaprasza, no bo ten dom, znaczy ten hotel niby jest opuszczony, ale tak naprawdę nie jest, no bo przecież są tam te paranormalia. No i ten dom się, <laughs> cały czas mówię ten dom, nie wiem dlaczego, ten hotel się żywi po prostu ludźmi, nowymi ludźmi, więc jakoś tam musi kolejne postacie zwabiać, czyli opuszczony, ale nie do końca, tak? I tak to tutaj wygląda.
Natomiast, no jest to trochę podróba swojego własnego pierwowzoru i no nie działa to lepiej na pewno. To troszeczkę jak z Grave Encounters i nawet mi się ten film w pewnym momencie skojarzył, bo jedynka całkiem spoko, już teraz po latach mnie nie straszy, ale jest okej. I tak samo Hell House pierwszy dla mnie całkiem, całkiem spoko, tak jak mówiłem, poprawnie zrealizowany, ale bez strachu. Natomiast tutaj znowu bez strachu, znowu z tymi samymi postaciami w tle, ale ciutkę rozszerzony o niewyjaśnione wątki z jedynki, plus właśnie to, że dostajemy tego prawnika <laughs> jako tego, nie wiem, tam szatana. No i tak naprawdę w pewnym momencie to, co narzekałem w poprzedniku, że tylko ta sekta w tym filmie się pojawia w finale, że nic się tam nie dzieje, nie wywala Demogorgon z piwnicy, no to tutaj oprócz pentagramów jeszcze portal się otwiera. Wiemy, że my rzeczywiście jesteśmy w takim miejscu, gdzie no chyba jest jednak jakieś przejście do piekła, więc to Hell House nie jest takie wcale na wyrost, czyli po prostu portal, w którym albo z którego coś tam rzeczywiście może wyjść, albo może coś tam się do niego dostać. I on się tutaj otwiera. To jest przez chwilę pokazane i właśnie to też mi się bardzo z Grave Encounters 2 kojarzyło, bo tam też w dwójce w sequelu otwiera się portal, czyli coś, czego w jedynce nie było. No i mam wrażenie, że bardzo podobnie te filmy działają, tak porównując, że jedynka spoko, a druga taka, no już wiecie, jak to sequel, na ogół słabsza, na paru płaszczyznach jakoś tam jeszcze horrorowo działająca, nadal nie strasząca, ale po prostu już to nie jest to samo, tylko półkę niżej, co najmniej półkę niżej. No mi się to tak oglądało bardzo zwyczajnie. To, co pierwsza część, mam wrażenie, robiła bardzo prostacko wręcz, albo po prostu prosto, ale poprawnie, to ta część robi znowu prosto, ale już nie ma tego samego schematu tego, że to jest tak książkowo napisane, tylko bardziej to jest rozbite, mam wrażenie, że właśnie mieszanie tego programu telewizyjnego z tym, że oni tam idą i wiecie, znowu wchodzimy w to samo miejsce, my wiemy już, co się wydarzy, już nie mamy tej zagadki, no już to tak nie działa, a jedynka przecież tak jakoś cudownie nie działała, tylko było nieźle max dla mnie, więc no tutaj już jest tak średnio, no bo po prostu oni idą po jakieś dowody, no i to już jest rozwadnianie tej fabuły dalej i dalej, wiadomo, żeby tylko jakoś ją pociągnąć dalej. No i nie ma już tej tyci ekscytacji tym miejscem, gdzie jeszcze wtedy była ta zagadkowość, tutaj już jej nie ma. No okej, może znajdą dowody, może nie, ale już od szybkiego, że tak powiem, momentu, od dosyć wczesnego momentu, o, w ten sposób wiemy, że wyjdzie stamtąd tylko jedna osoba, akurat blondyna, ta jedna tutaj z tych, no, dziennikarek. I teraz można też się domyślać, jak ona siedzi na zeznaniach, że jest już być może demonem, skoro wyszła stamtąd, może nie wyszła wcale żywa. No i tak, później się okazuje, że rzeczywiście wyszła jako znowuż truposz taki. No i, <laughs> no bo tak naprawdę z tego domu wszyscy, co weszli, muszą zostać uśmierceni, tak mówi nasz tutaj prawnik szatan, a tylko jedna osoba musi wyjść. I może wyjść, ale musi, żeby ściągać inne osoby, żeby domino się dalej toczyło, jak to on mówi. No więc nasz Ziomek tutaj, dokumentalista na końcu ma wybór, czy wychodzi on, czy Blondie. I nie pokazują nam, kogo wybrał, ale prawdopodobnie chyba chciał uśmiercić siebie, no skoro blondyna siedzi na przesłuchaniu, to chyba on siebie wykańcza. Tylko że blondyna też jest jako demon wyszła, jako chyba martwa. No chyba że ona wyszła martwa, a on wyszedł jako żywy, a nam tego nie pokazali, albo ja mrugnąłem. To też może być tak, ale nie, no chyba chodzi o to, że ta jedna osoba, która miała wyjść, to i tak wychodzi jako trup. Tak mi się wydaje. A reszta dead yellow chyba, nie wiem, tak mogłem się pogubić w pewnym <laughs> momencie. To nie jest niby zbyt zawiłe, ale ja tak zrozumiałem, przynajmniej jak opisuję, że ona wychodzi jako truposz, no. I później tam nam właśnie wspominają o Aleksie, że on był zadłużony, bla bla, tam przepalił swoją kasę, a w zasadzie to nie swoją właśnie, nie, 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 to firmową przepalił, a nie swoją zainwestował, także tutaj taki spryciarz, dlatego był niezbyt wypłacalny jako firma i pracownikom nie mógł płacić. No i no jakieś tam dowody w teorii na coś można by znaleźć, ale skoro wszyscy giną i skoro to był bait, żeby tylko zwabić ludzi do tego domu, no, jeszcze raz powiem domu, to zrobię tu cięcie i się materiał skończy. No to co im te dowody by miały dać? Jak tam ktokolwiek wchodzi, to zaraz ginie, tak? Co, wyślą znowu policję, policja znowu zabezpieczy miejsce, bo to miasto wręcz pilnuje tego miejsca, jest zabezpieczone, stoi policja, nie ma na to kasy, ale trzeba pilnować, żeby nikt się nie przedostawał tam, a się przedostaje, ktoś tam cały czas wchodzi i wiecie jak to ludzie. Nawet jak policja pilnuje, to oni i tak chcą wejść, tacy żądni krwi, właśnie taki urbex sobie robią, ktoś, no zawsze się trafi jakiś jeden głupek czy drugi, czy po prostu ciekawski, który chce wejść. No i co? Nie wyjdzie w najlepszym wypadku, tak? <laughs> Albo i w najgorszym. No i tak też tutaj bywa. No i nasz Alex jeszcze, to też można warto w zasadzie nawet dodać, że to nie tylko tak, że był zadłużony, ale w jedynce się mówi, że on pierwszy raz w ogóle widzi tę miejscówkę, że on pierwszy raz jest w tym Hell House'ie, a to nieprawda, bo był wcześniej, już się umawiał na to wcześniej. No i tak naprawdę tutaj się mówi, że ten dom go zwabił, że on go zachęcił i tak naprawdę innych, którzy się tutaj pojawiają, też zachęca, że to jest taka właśnie paranormalna kość domina, niech będzie, że nie ma przypadków, że ktoś tu przychodzi niechcący, że po prostu ten dom wzywa. No to takie klasyczne, nie? Rozumowanie paranormaliów horrorowych. No więc co tutaj dużo mówić szczerze, no jedno z drugim się przeplata, program z tym, wiemy kto zginie, wiemy kto wyjdzie, wiemy o co chodzi z Aleksem, chyba nic tutaj spektakularnego więcej się nie wydarzyło, tam parę straszaków, tych samych w zasadzie, czy clown, czy baba, no i nic takiego mnie nie zaskoczyło, nawet się zaśmiałem z niektórych straszaczków, jak tam baba z rogu tak robi, zagląda. <laughs> No, więc jeżeli oglądaliście jedynkę i polubiliście, a jeszcze dwójki nie widzieliście, to warto nadrobić. Wszystkie trzy są u nas w Polsce na VOD-ku, a czwartej chyba nie ma, przynajmniej nie w tym samym miejscu, nie wiem, zobaczę, gdzieś to jest dostępne, bo to dopiero z tamtego roku to mogło jeszcze nie dotrzeć, także pożyjemy, zobaczymy. Natomiast jeżeli chodzi o moją ocenę, ja tutaj już nie będę rozciągał, bo na temat tej części wiele do powiedzenia nie mam, więc 5 na 10, średniak, nieźle, nieźle działający jako found footage, ale już tak lekko niepotrzebny, stąd też półeczka niżej od właśnie pierwowzoru. Kto z was dotrwał do końca, zostawcie dzisiaj hashtag Abaddon właśnie, no i dzielcie się spostrzeżeniami, jeżeli oglądaliście, jak wam się podobało, a jeżeli nie, to czy nadrobicie, czy jedynkę, czy też dwójkę właśnie. Komentujcie, jestem ciekaw waszych spostrzeżeń, widzimy się w kolejnych, gdzie pogadamy właśnie o trójce. Na razie.
You're a Jesteś fiutem. Komentarz. Pytanie. Dlaczego? Wiedziałem, że zadzwonisz.